Jutro jedziemy. 4:30.
Ja się ubiorę tak jak jutro, zobaczę, czy wszystko mi pasuje i plecak i zobaczymy, czy wszystko pasuje.
Tak, musimy zobaczyć, bo przecież nie pojedziemy w niepasujących rzeczach. Tu mam mój plecak. Tu drugi, te dwa plecaki będzie jeden w drugim. Już jest wieczór, wszystko mamy powoli pozałatwiane. Bilet mamy do Dubaju. Coś jeszcze miałem mówić? Nie. I checklista moja. Checklista, tu jest wszystko, co spakowałem. A tu jest, co jeszcze mam nie zapomnieć. Będzie dobrze. Idziemy, jeszcze nam lotu nie odwołali. Oto dziś, znaczy jutro, wyjeżdżamy do Dubaju na razie.
Nie widać po ubiorze, <laughs> ale to tylko na, żeby się zrobić.
To nasze walizki. Jak zwykle za dużo wzięliśmy, ja nie wiem. Niby dużo mniej.
Mieliśmy tak, ja tak miałam brać mało, ale no.
No ja też, ja nie wiem.
Ale no i tak Marek powiedział, że wzięłam bardzo mało ciuchów i ja ciuchów tak nie wzięłam dużo, ale jakieś inne rzeczy.
Nie wiem, skąd się tego wziął.
Całą paczkę lekarstw. No to starość nie radość, nie?
Za to jutro mamy...
Dobra.
Znaczy ja mam tylko 11 kilo moja waży.
Przynajmniej jestem już bez problemu sobie podnoszę sama na samym początku plecak, co bardzo dobrze zwiastuje, bo jak jechałam z tym, to sobie nie podnosiłam sama.
Tak. No, ja teraz wziąłem ten i waży 11 kilo, więc jakieś 10 kilo mniej niż ostatnio, jak dźwigałem.
Bo wtedy mieliśmy namiot, teraz nie mamy namiotu.
Dobra. Jutro 4:30 wyjeżdżamy.
Czekaj, bo ja jeszcze nie... Czekaj, już będzie na kamerze, jak ja jeszcze nie, to nie wszystkie moje rzeczy. Plecak. O kurwa, dobra. I jeszcze to, podręczny. I tak będę jutro szła. O!
O matko.
Ola, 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 pach!
Dolatujemy do Abu Zabi. I nie wiemy, co zrobić z bagażami.
Oh no.
Tak, pierwsze wrażenie?
Jezu. <laughs> Ładna galeria.
Tak, jesteśmy.
To zimno.
Wylądowaliśmy, zostawiliśmy bagaże i
Dobrze. Przeczytałam, że tutaj nie właśnie oszczędzają na klimatyzacji i w autobusach gdzieś się dojeżdża, jest strasznie zimno i zmarzam w autobusie, chociaż na zewnątrz jest chyba dalej 30 stopni.
jesteśmy w galerii Ibn Battuta, bo Beatka szuka kibla.
A tu są, o, prayer room. Tu są prayer room.
A nie, to nie kibel.
Nie?
To kościół.
Ja wiem, co to znaczy, ale to nie można też się ten od razu.
No wiem.
Na przykład <laughs> gdzieś były tak na lotnisku, że były pre i obok toalety.
Nie, Decathlon. Radka mi kazała nagrać centrum handlowe. Egipska część. A Carrefoura dalej nie ma w tej egipskiej części.
Strzałeczka.
Ani kibla. Tam jest, nie. Jak
Mogłeś pokazać, co w funciakach sprzedają.
funciak był, sprzedawali podobiznę Emiratów. Chyba Dubaju. Muszę pochwalić tą galerię. Jedna z ciekawszych, jakie byłem kiedykolwiek. Co chwilę jest inny.
Na górze jeszcze ptak się kręci.
Co jest na górze?
Ptak.
Ptak u góry. Tylko nie znaleźliśmy Carrefoura, chociaż szliśmy po kierunkowskazach. Kibel w końcu znaleźliśmy.
No, ale kibelek dla kobiet był super.
A teraz wyjść nie możemy.
Osobne nawet miejsce do robienia makijażu.
Ale wyjść nie możemy teraz. Może wyjdziemy kiedyś. Już pół godziny tu jesteśmy. Idziemy już 10 minut z przystanku do Dubaj Mall.
Ruchomymi chodnikami, ale tak nie do końca ruchomymi.
Tak, bardzo wolno ruchomy. I mamy już dosyć.
Jechaliśmy w metrze. W metrze zawsze pierwszy wagon jest dla kobiet i dzieci, a Marek chciał tam stanąć, bo chciał patrzeć się na przednią szybę.
Jest Burj Khalifa. Chciałem, a nie można.
Ale ja go zlinczowałam.
Jutro na pewno stanę, bo chcę sobie chcę zajść siedzieć.
Nie bójcie się kobiety, może tu jeździć.
Sobie popatrzeć.
Nikt ci nie ustąpi miejsca. Trzeba walczyć. Ja walczyłam z jedną osobą i wygrałam.
No, ty wiem, przed tym wiekiem. O, wreszcie Dubaj Mall. Naprawdę 10 minut z przystanku jedziemy takim czymś.
Jak w jakiejś grze.
Jest, będzie. Normalnie jak w Ameryce tu jest.
Widać tego. Tak prawie jak ten z Wrocławia, nie?
Tak. Wrocław od jednego. Kikuta. Duże to, ale ja bym chciał wyjść. Chyba że coś tu...
Jest Reserve.
I polski nasz sklep.
Było CCC też wcześniej.
Ale nie jest taki ładny jak tamta galeria. Niestety tamta wygrywa, ta. Na razie drugie miejsce w Dubaju.
Bo tam słoń był.
Tak. Tam była dzielnica już. A tu nie. Dotarliśmy. Tu Beatka przed Mall Dubaj. A tu jest to. Najwyższy budynek tej części kosmosu. A tu wieżowce, w których się nie świeci u góry żadne światło. Nie wiem, się jeszcze nie dotarł. Jak ci się podoba tutaj?
Ładnie, fajnie miga.
Fajnie mi tam.
A gdzie fontanny?
Tu są, ale nie działają.
No to co, o jakichś równych godzinach są pokazy.
To za minutę będzie.
Podoba się Beatce, co?
Tak, centrum oceniamy na mocne 3.
3. Sorry. Wow, ktoś przepraszam powiedział.
To strasznie dużo ludzi.
Ktoś przepraszam tu powiedział, jest masakra.
No.
Uciekamy stąd. Tu są Dubaje. A tu wreszcie sportowy samochód stoi jakiś. Ferrari.
O, fajnie wieje, tak przyjemnie. A jest tak ciepło dalej. Słuchajcie, 6 grudzień. Właśnie <clears throat> to chciałam poczuć.
Niby wieje, a jest ciepło.
Zdychać z ciepła. <clears throat> W grudniu.
Najgorzej, że będziemy musieli iść na przystanek metra znowu. Co nie jest takie łatwe. Dubaj oceniamy pozytywnie.
Tak.
Jest tu bardzo bogato. Fajnie przyjechać i zobaczyć.
Można na jeden dzień jesteśmy w stanie przyjechać do bogatego kraju, bo akurat nie będziemy jeść przez jeden dzień i przeżyjemy, nie?
Tak.
A pochodzić...
Gałka lodów 35 ichnych kosztowała.
No.
Tam na placu głównym, co prawda.
Czyli to jest ponad 40 zł.
No, także no popatrzyliśmy sobie.
Nie? Tak, no. Ale można się poczuć jak milioner tutaj przy tych wszystkich budynkach.
Ale tylko poczuć.
Ich pochodzić się po takiej czystej... Tutaj ulice są czystsze niż nasza podłoga w mieszkaniu.
No. Mówili, że w Monako są super czyste, ale tutaj to jest... W Monako niech się uczy.
Prawda, ja chwilę, no, dotknęłam ziemi, to miałam czystą rękę normalnie.
A po co się mi dotyka? Ale brzydkie hulajnogi, ale brzydkie.
Bo ci robiłam zdjęcie.
O.
Ale o, czwarta już.
Feniks.
A, to jedna, okej, mają różne kolory.
My choroba zawodowa, wszystkie ogarniamy, tylko nie możemy pożyczyć ani sprawdzić, ile kosztują, bo nie mamy internetu. Życie. Tramwaj w Dubaju.
Tu taki skansen można powiedzieć, o.
Skansen.
Tam są.
Tam są skanseny. <laughs>
To są pierwsze mieszkania w Dubaju, a tam są
Tak. Tak. Ale nie ma tu niestety dla tych większości mieszkańców, którzy przyjechali tutaj budować te wieżowce. Tu nie pokazali tych. O, Abu Dhabi 2020. Paris, Cannes, Courchevel, Dubaj. Nie wiem, co to jest, ale fajnie. Hiszpania, Maroko. Hiszpania 2-0 przegrywa w karnych już. Maroko strzela, jak strzeli, przechodzi.
Trafił!
Maroko wygrało.
Nasz super apartament w Dubaju przy Starym Mieście. Luksus, jakiego już długo nie dostąpimy. Szyba bardzo brudna, ale to pięknie. Jeszcze nie ma upału. Zjedliśmy żarcie za 25 zł śniadanie, także jak na Dubaj bardzo tanie. No, całkiem przyjemny hotel. Sami Hindusi w tym hotelu. I łazienka. Wszystko za 257 zł. Weszliśmy tu, aby poczuć ten luksus klimatyzowanych przystanków w Dubaju.
Na kawkę. Kawka na wynos, na przystanku.
Będziesz pić.
O, super.
No fajne, ale już trochę dorypane to jest.
Jak... No. To nawet super, żeby jak będą często, to na chwilę wejść i się ochłodzić, bo jest bardzo, bardzo ciepło, ale fajnie, że wieje wiaterek.
No. Jesteśmy w ogóle w dzielnicy takiej typowej, ale nie ma tutaj typowych ludzi.
Mamy hotel, ale hotel Marek znalazł super, naprawdę w takiej dobrej cenie. Wszystko było w tym hotelu super, łóżko wygodne i śniadanie było też dobre i blisko Starego Miasta. To żeś nawet nie wiedział.
Tak. Nie wiedziałem. Idziemy dalej.
Brawo, Marek!
Jest dzielnica typowa, ale mieszkają sami Hindusi. Nie ma raczej lokalnej społeczności, która stanowi w Emiratach 12%, więc raczej oni mieszkają w tych wieżowcach, a nie w takim średnim standardzie.
No ej, a słuchajcie, na śniadanie jadłam taką potrawkę warzywną, taką do miseczki się nalewało, takie to wygląda, wiecie, jak jakieś nasze leczo czy coś. Było tak ostre, to Jezu, ja nie wiem, co to będzie w Indiach, <laughs> ale dobre.
To indyjskie było pewnie, bo sami Hindusi w tym hotelu.
A herbata, to Marek spróbował, to myślał, że się zżyga. Ja wypijam prawie na samym chyba mleku z jakimiś różnymi dziwnymi przyprawami, także była taka zaczerwieniona. No i ta w Jordanii była dobra, ta taka specyficzna.
Chodzimy do Starego Miasta. Kiedy Dubaj miał jeszcze kilka, może kilkanaście tysięcy mieszkańców.
Tu się zaczął Dubaj.
No fajnie, no to raczej jest wszystko odremontowane, bo to nie było takie ładne 70 lat temu.
Restauracja.
Ławeczka z dywanem.
I Hindusi se piją coś.
A ja myślałam, że to jakiś obsługa.
Obsługa, no.
A to poszło.
O, ładny. Tak, o, tam chodzili
Pierwsi
Arabowie kiedyś ciągli takie żony i im ciągły takie. O, z ropą naftową. To był początek.
Coffee Muzeum?
No.
No, tu kawy nie
O. Jest Neska przecież. O, to jak z tych, z Aladyna, patrz.
To Neska powstała w Dubaju.
Z Aladyna i on skakał po tych właśnie deskach.
O, faktycznie, no.
Klatka na Starym Mieście.
Dobrze w cieniu.
Stare miasto w Dubaju jest mniejsze niż jakakolwiek chyba galeria, która teraz jest w Dubaju.
O, patrz, jak tam gołębie się chowają do dziury.
Wow.
Ciekawe, ile ich tam w środku. Tylko dupa wystaje.
No jeden chyba.
Chyba się tylko jeden mieści.
<laughs>
<laughs>
Dziura na jednego gołębia. Tu jest fajne, o, z cienia.
O, wodę ktoś zostawił.
Bardzo fajne to stare miasto, chociaż pewnie odbudowane i zrobione tak, żeby było ładne. Niewiele ma wspólnego.
Tylko że zasłania tą ładną muzykę.
No. Ale fajne, stare miasto warto zobaczyć. Dubajska łódka. Na tym podbijali świat. Ropy szukali pierwsi Dubajczycy. Stare miasto fajne, ale martwe niestety. Chyba ani jednego mieszkańca tam nie ma.
No, same restauracje i sklepiki.
A tu turystów wypuszczają,
O, kolejny autobus.
żeby zwiedzali. Tam jest jeszcze stare miasto, więc możemy iść. Łódeczki, a tutaj sobie śpią malutkie. W cieniu, na łódeczce. Nie będę im przeszkadzał. Nie wiem, czy to jakaś miniaturka, bo tutaj człowiek by miał problem, żeby tu siedzieć. Dziwne. O. Ta raczej jest ok, ale reszta? Ta na przykład, jak oni tu siedzieli? Jeszcze z takim małym żaglem. Nawet wielbłądy mają. Wszystko w tym Dubaju jest. Ale ładny, zadbany. Zawsze to one są takie, wiesz, brudne i tak dalej, a ten wygląda, jakby z salonu wyjechał.
Wygolony.
No.
Znaleźliśmy ładniejsze stare miasto. Takie starsze niż tamto. Takie bardziej naturalne.
Very old.
O.
Mila go in.
Nawet mają ten.
Jakaś chińska, ej, tu strasznie dużo chińskiego. Tam były ulotki przy meczecie i wszystkie były po chińsku.
Pewnie dużo turystów z Chin tutaj, nie? A oni są pieniężni, niektórzy przynajmniej.
Polaczki nie.
Nie, Polacy to nie. Ale chociaż tyle, że Lewandowskiego mamy i go kojarzę. Takie popękane ściany. O, jakie dzieci małe. Bez nosów, patrz, dzieci bez nosów. Odmarzły im na tym zimnie tutaj. Starbucks. Nie spodziewałem się go tutaj. Znaczy w sumie, no, spodziewać się <laughs> można tu.
Starbucks lubi się kręcać.
Ale fajnie zrobione. Pod wiklinką.
Ciekawe, ile tu kawa. A zobaczmy, czy ja sprawdzę, czy kawa po lotnisku była droga.
Tak.
Na lotnisku była droga.
30 prawie.
Znaczy tam w sumie.
25. Matka idzie. Ale nie ma pieniędzy na szczęście. Turystyczny targ. Zostaliśmy atakowani ze 100 razy przez sprzedawców. Teraz są ludzie, to mniej atakują. Flagi. Faktycznie jak wziąłem kamerę, to mniej atakują. Wychodzimy. No, thank you very much. I tak to wyglądało. Tak to wyglądało przez kilometr.
Ale o wiele bardziej intensywniej.
No.
No, zarzucił, mi też szalik zarzucił i...
Jeden mnie zaatakował. No. No, thank you, thank you.
Thank you.
Beatka tu zostawiła telefon. Co prawda jakieś 5 minut minęło, ale nikt nawet chyba się nie pokusił. Nie mieliby ręki.
Ale wiesz, ty miałeś plecak obok mnie. No jak mogłeś nie zobaczyć, że ja nie wziąłam telefonu?
No moja wina, że zapomniałem jej telefon.
No nie, ale twoja tak samo, bo nie? No to się nie nadajemy do podróży po prostu.
Nie pogrążaj się tak. Tak, bo ja mam pilnować telefon.
Bo brałeś plecak, który był obok. Twój plecak tu leżał.
W każdym razie bezpiecznie tu jest. Nie ukradli. W Dubaju jest pełno takich ulotek na ziemi, gdzie masaż VIP-owski zapewniają. Nie wiem.
VIP Massage Center.
Lubią tu ludzie masaż.
Nie.
Jesteśmy, idziemy na prom. Prom, który nas zawiezie do mariny. 2 godzinki będziemy.
Ale kosztuje ile? 50 dirhamów.
No, a miał 25.
Ale to pewnie z innego miejsca, bo to tak ma parę stopów. Ale i tak spoko, 6 dych za 2 godziny promem. Zobaczymy tą wyspę, sztuczną palmę z drugiej strony. Podobno z ziemi ona nie jest taka fajna jak z kosmosu, ale zawsze coś.
O, rowery do wynajęcia.
O, są rowery do wynajęcia, ale hulajek tu już nie ma. Były tylko w centrum. Ładne takie. To jest dzielnica rządowa chyba.
A.
Może siku chcesz, to sobie pojedziesz do traina.
No.
Idziemy siku do traina. Stare miasto ze statku. Ładne, tylko puste.
Ej, może ja sobie siądę tu za tobą też. O.
Płyniemy. Ruszyliśmy. 2 godziny nas czeka wycieczka na takim oto frachtowcu.
Za całe 50 ichnych.
50 drachmów, tak? Nie, już nawet nie wiem, jak się nazywa. O, i jest stateczek. Beatkę już opaliło, więc musi się niestety smarować. A my tu Dubaj. Tam w tle jest Burj Khalifa. I płyniemy naszym jachtem. To bardziej jachtostop, ale...
Super. Super atrakcja, polecam, naprawdę. I niedroga.
No. Teraz nie droga, a przed chwilą mówiła, że droga.
<laughs> Bo wyczytałam w internecie, że połowę taniej, ale...
Ale nie tak fajnie.
Będziemy mieć tego miejsca jak Filika.
Płyniemy. Mijamy właśnie centrum z Burj Khalifą. Tu wszędzie są sztuczne wyspy. Pływamy na pierwszy jachtostop do kanału, a później z kanału już bezpośrednio do mariny. Beatka sobie tak siedzi i patrzy.
Jest na co.
Beatka na tle Burj. Takie domki. Mam nadzieję, że im nie przeszkadzamy. Bo tanie nie były na pewno. Nawet meczet jest na tej wysepce. Burj Al Arab. Na mnie nie robi już wrażenia. Kiedyś robił. A jak tobie się, Beatka, podoba?
Mi się podoba. Ale mały.
A, tam jest centrum. Tu jest malutki Burj Al Arab. A tam jest marina. I Palm Island zaraz będzie. Ale myślę, że my nie zobaczymy tej palmy, którą widać z kosmosu.
Dobrze, wracaj.
Burj Al Arab. I to jest Palm Island. Ten fajny budynek, naprawdę. Ktoś się postarał. A tam jest ten hotel wielki. I największy na świecie park wodny. W marinie to aż ciasno w tej wieży.
Ładnie, to w trakcie budowy to psuje trochę widok.
Jeszcze budują, wciąż budują. Nie brakuje im. Myślałem, że to już wszystko. Tu nic. Już powoli dopływamy, jeszcze mamy 15 minut przez tą marinę, przez środek przepłyniemy. Ładny jacht. Taki czarny. I marina. Wreszcie się trochę uciszyło, bo zwolniliśmy. Jest London Eye. I restauracja.
O, jak teraz ciepło.
No, bo słoneczka nie było długo.
Ale piecze mnie buzia.
Nasz obiad z Carrefoura.
Bułka za jednego.
W ładnych okolicznościach. Wow. Jest tu czysto, porządek, wszyscy jeżdżą na hulajnogach.
Nikt się nie zaczepia na ulicy.
Tu nie, ale w centrum zaczepiali. W starym centrum. I soczek ananasowy. Bardzo dobry.
Carrefour jednak na całym świecie wspiera tanich podróżników.
Tak. Jeszcze było pół kurczaka w sumie dość tanio, ale nie wiedzieliśmy, gdzie go zjemy. Głupio by było jeść na ławce kurczaka.
No co? W sumie.
Nie wiem, czy tu w ogóle można jeść, a co dopiero kurczaka. Że jemy, jemy. Koniec. I tak, nasz spacer żegnający Dubaj po marinie. Tu jest liny, które idą od tamtego wieżowca u góry. I się można zjeżdżać na to. Jachciki jakieś wreszcie fajniejsze.
Tylko problem jachtów tu jest taki, że nie ma gdzie płynąć. Słyszałem. W Europie jest lepiej mieć jacht.
O!
Kolejna część mariny. A tam się meczecik uchował.
Te wieżyczki z tego meczetu wyglądają jak...
Tak. Nie są to najwyższe budynki w mieście, ale i tak fajnie robią wrażenie. A tu jest cisza, spokój.
Tak, i ptaszki śpiewają.
Ptaszki z głośników śpiewają prawdopodobnie.
O, tu jest jakiś wróbel, to może jednak prawdziwe.
No, chyba prawdziwe.
<laughs> Się zastanawialiśmy, że to tak głośno śpiewają te ptaki.
Ludzie na hulajkach jeżdżą. Także tu jest cisza, spokój.
No, naprawdę super miejsce do relaksu. Ekstra.
Wystarczy dużo zarabiać. I możesz tu mieszkać
No, albo jeść w Carrefourze.
w Carrefourze codziennie bułki.
<laughs>
Myślisz, żebyś... Nie, ale tu nie jest podobno jakoś super drogie te apartamenty w tych wieżowcach.
No, podobno nie.
I nic, jedziemy już powoli na lotnisko.
Także Marek podał taką propozycję, że znajdzie pracę w Dubaju i się tu przeprowadzimy, jak będę chciała, więc trzymam cię za słowo.
No nie wiem, czy znajdę.
<laughs>
No. Nie, nie ma pracy w tym kraju dla ludzi z moim wykształceniem. Opuszczamy Dubaj, a dokładnie Abu Zabi. Poszliśmy na lotnisko i oczywiście biegliśmy na inny terminal, który był 2,5 kilometra dalej. Na szczęście po drodze zapytaliśmy o drogę i nas pan wziął na stopa. To jest jakby nasz pierwszy autostop, nie?
Tak, no. No.
No.
W Dubaju.
Także bardzo miły pan.
W Abu Dhabi. Bardzo miły pan z Indii był taki.
Zresztą z Indii, no właśnie. Także dobry znak na początek.
Tak, miejmy nadzieję, bo właśnie czytam tutaj o Delhi i trochę się boję.
Jesteśmy na lotnisku dla Indyjczyków tylko, bo jest w takim stanie, że po prostu masakra. Tu jeszcze w miarę wygląda, ale tam wcześniej to w ogóle podłoga była pozrywana. Wszędzie takie, no, śmieci elektroniczne leży.
No. Jedzenie też takie w sumie już ich, no, nawet do ostatniej monety się z emir, no jak się ta waluta?
I tanie żarcie, chociaż tyle. Kupiliśmy chleb. Dirhamy. Już nie mamy dirhama nawet jednego.
Dirhamy. No, szkoda, że nie została jedna na pamiątkę, ale no wiecie, głodni jesteśmy, to chleb się przydał. Znaczy taki placek, nie? Ten ich.
Suchy placek wzięliśmy.
Nie był suchy, bo był taki tłusty trochę.
O, pusty placek. Dobra, jedziemy. Następny przystanek Nowe Delhi. W Indiach.